Cześć, witam Was moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Już widzicie, co dzierżę w dłoniach. Od razu mówię, na pewno nie kupiłabym samodzielnie tej talii tarota, nie ze względu na to, kto ją wydał, tylko ze względu na to, że są same wielkie arkana. A ja mam jedne wielkie arkana do robienia wielkiej mandali, które uwielbiam. Nie potrzebuję jak gdyby kolejnych talii, które nie są pełne. Natomiast dostałam właśnie Macieja Skrzątka Życie zapisane w kartach, tarot według wróżbity Macieja. Uważam, że fajnie, jeżeli możemy pozwolić sobie na własną wizję tego, czym się zajmujemy. Chociaż ja pamiętam, jak wróżbita Maciej zaczynał w Kosmice, wróżył tylko kartami klasycznymi, mówił, że tarot jest złem. Potem zaczął wróżyć tarota, mówił, że magia jest zła. Potem zaczął również robić rytuały na wizji dla ludzi, więc no, ale tylko krowa zdania nie zmienia, więc jest okej. Ja powiem tak, nie robię recenzji książki, tylko tarota, dlatego że w takim oto bardzo fajnym pudełku, powiem Wam, że podoba mi się um, jakość tego pudełka. Uwielbiam, jeżeli są elementy takie śliskie pokazane. Rewelacja po prostu. Świetnie to jest wydane. Tutaj z tyłu też mamy pokazane skrótowo karty tarota. Tył i, i całą resztę. Zaraz do nich przejdziemy. Ja już je odfoliowałam i właśnie je tutaj zgnietłam. Nie będę robiła recenzji książki, ale jeżeli ktoś by chciał przeczytać, połowa tej książki jest autobiografią, powiedzmy, z którą nie zgadzam się w wielu procentach, bo wiem, jak sytuacje wyglądały naprawdę, a jak zostały tutaj opisane. Tego nie będziemy kombinować. Natomiast um, jest część o, um, właściwie to się tak dzieli na dwie części, o kartach po prostu. Um, Znaczenie kart ma znaczenie archetypowe, a z drugiej strony każdy dokłada swoich interpretacji wraz ze stanem wiedzy i przepracowania przy klientach i przy ich pytaniach. Więc nawet warto czasem popatrzeć, jak ktoś inny widzi karty, tak? Czyli to jest takie autobiograficzno-karciane. Pomysł ciekawy, natomiast co do samego opisania pewnych sytuacji, ja się zgodzić nie mogę. Byłam, widziałam, wiem, że tak nie było. I nawet taka jedna rzecz, jak kiedyś miałam samą książkę w rękach, to Wam mówiłam a propos tego, że tu napisano, że wróżki zwolniono z E Z O T V, a ja sama pamiętam, jak z wymówieniem siedziałam w ręku i się tak bujałam i się zastanawiałam, czy dać wymówienie do E Z O i przejść do Rodin T V, czy niekoniecznie, więc bądźmy szczerzy, zafałszowana rzeczywistość, ale powiem Wam tak, jak czytamy na przykład pamiętniki Paska, tak, czyli mamy szlachtę, te czasy, to też te pamiętniki nie są obiektywną kroniką wydarzeń rzeczywistości, tylko subiektywnym spojrzeniem na, na daną sprawę, więc to nie musi być prawdziwe. To musi być subiektywne spojrzenie, życie zapisane w kartach, życie Macieja Skrzątka. Także myślę, że można zobaczyć, niekoniecznie kupić. Ja mówię, ja bym nie kupiła, dostałam, mogę ocenić. Książkę widziałam znacznie wcześniej, bo Ewa zamówiła jedną, zobaczyć, no wiadomo, księgarnia, książka. Mam w ręku karty i to właściwie jest meritum tego wszystkiego. Pudełko genialne, pudełko genialne. <clears throat> Co mi się nie podoba na wstępie, to to, że chociaż to są karty wróżbity Macieja, więc ja myślę, że umieszczenie własnych inicjałów na kartach jest rzeczą słuszną, to są jego karty, aczkolwiek kupując karty tarota jako tarocista, a nie z ciekawości albo z, z tego, że jestem fanem konkretnej osoby, to na pewno wolałabym, żeby było tak jak Ciro Marchetti, genialny zresztą, no coś neutralnego. Niekoniecznie chciałabym ciągle, chyba żebym się nazywała Maria Wiśniewska, wtedy bym uznała, że M W super, ale sam pomysł genialny, bo zobaczcie, czy karta do góry nogami, czy karta um, prosta, prawie identyczne, bo jednak W z M prawie tak, prawie się równa. Myślę, że fajny chwyt. Od razu co się rzuca w oczy, zobaczcie tutaj na te kwadratowe um, elementy. Ja Wam pokażę, ja mam tu dużo kart tarota, więc muszę się lekko do nich dokopać. Pokażę Wam tarot snów, czyli coś, co ja uwielbiam najbardziej na świecie. Ciro Marchettiego. No on jest oczywiście ten duży, jest większy. Też ma te elementy tutaj takie kwadratowe i gdyby spojrzeć na, też na którymś jego tarocie, tu nie na tym. Były takie właśnie, no nie tyle rubinowe, co takie mm, kamienne te kwadraciki, także tutaj na pewno jest wzorowanie się. Ja nie mówię plagiat, bo plagiat to jest czymś tym samym, ale jako że to jest naprawdę idealna talia, to tutaj jest takie no, podchodzenie pod dążenie do ideału. Ładne tyły. Nie mogę się tyłów przyczepić. Ładne tyły. Czemu porównuję akurat te dwie talie? Bo uważam, że wzornictwo, wzorowanie tutaj dosyć mocno poszło, że tak powiem. Ale przejdźmy teraz do konkretnych kart. One też będą raczej... A nie, nawet ich nie poprzestawiałam jeszcze, tylko po prostu obejrzałam. Słuchajcie, karty są nieco większe od kart klasycznych tarotowych, bo zobaczcie, tutaj mamy Marchettiego, tego małego tarota. Ten jest szerszy, jest wyższy, on fajnie leży w ręku. To jest autentycznie dobra wysokość do przetasowania kart. On nam się mieści w ręce, bo te większe już się tutaj nie do końca mieszczą. One, no ja to jest, mam ręce pianisty, więc dla mnie, ale nie mogę chwycić tej talii, może dlatego, że jest grubsza, tak? Ciężko ją się tasuje. Natomiast same te wielkie arkana, ok. Także wielkość mi się bardzo pasuje, bo one tak wyglądają dostojnie, tak tarot, zawsze się kojarzy. Małe karty klasyczne, tarot. Także fajna, naprawdę fajna wielkość i bardzo dobra grubość tych kart, bo autentycznie dobrze się w ręku trzyma. I przechodzimy do wizerunków. I powiem tak, dobrze, że polski wydawca, polska osoba wydaje karty, które mają polskie napisy. To mi się bardzo podoba. Jeżeli ktoś jest początkujący, zaczyna od wielkich arkan, spo-, swobodnie może sobie tę talię i ma napisy, ma ułatwienie. Klasycznie znajdują się numerki na taliach, wszystko jest w najlepszym porządku. Jest znowu ta wzorowana na Marchettim obramówka, bo on ma takie, no mniej więcej rodzaje <clears throat> obramówek, ale wzór, powiem szczerze, to do ideałów trzeba dążyć. I co mi się nie podoba na tych kartach, to y, wizerunki. One są, a zaraz omówimy je po kolei, one są w miarę klasyczne, czyli ok, ale nie mam tej jakości, którą uwielbiam w tarocie Muchy, w tarocie um, Marchettiego właśnie, czy w innych takich porządnie, porządnie wykonanych tarotach, aczkolwiek pracy pewnie było bardzo dużo. Symbolicznie one są fajne. Karta głupca, typowy e, głupiec, typowy... Mm, czemu mi nie chcesz fokusować? Hello. O. Typowy mm, głupiec. I ta karta jest, powiedziałabym, w miarę ładna. Problem zaczyna się w momencie, kiedy zaczynają się, ja odłożę, bo mi tu fokusuje na Macieju, kiedy zaczynają się kolaże i na przykład karta maga. Fajnie pokazana, no mówię, to są jego karty, więc też jego jakby widzenie świata. Fajnie pokazana symbolika pacynki, ale w karcie maga kompletnie nie widać, że jestem twórcą, kreatorem. Manipuluję. To mi się pierwsze co kojarzy. Owszem, to jest negatywne znaczenie tej karty, ale gdzie mamy tu pozytyw? Także w ten sposób. Kapłanka, która bardzo mi się nie podoba, jest klasyczna. Mamy imitację dwóch kolumn, mamy to, że to wróżka, ale zobaczcie na jej twarz. Znaczy karta po prostu jest brzydka.
No patrzcie, nie chcę się... O. No to nie... Po prostu. Piękna jest cesarzowa. Jest obła. Jest macierzyńska. Jest ładna. Twarz dopracowana, kłosy zboża. Wszystko, co powinno być, naprawdę. Cesarz. Bardziej pokazany tyran niż władca pilnujący granic, ale nie można się nie zgodzić z takim widzeniem tej karty. Kapłan jest fatalny. Przypomina Franciszka z twarzy, ale Ciro Marchetti również umieścił papieża na kartach i tego Tybet, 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 no, Dalaj Lamę. Także można, tylko no mówię, ja nie lubię kolaży, no nie lubię. Kochankowie, bardzo dobrze ujęty wybór między, um, znaczy tutaj złem a dobrem, ale dokładnie dobrą, złą ścieżką, nie można się przyczepić. Nie można. Rydwan, który wygląda jak troszeczkę um, z baśni o Kopciuszku, moment zamieniania dyni w rydwan. Nie jest fajny, ładne są skrzydlate konie. Sam rydwan nie ma woźnicy. Rydwan jak rydwan, wiadomo, że to jest rydwan, nie da się pomylić, ale nie jest to taka estetyka karty, którą ja bym uwielbiała. <clears throat> Z siłą to ja się w ogóle nie mogę zgodzić. Kompletnie, dlatego że karta siły mówi o pokonywaniu wrogów i wrogich sytuacji sprytem, a nie siłą i agresją, która tutaj ewidentnie z karty prześwituje. E, tu mamy wróżbitę Macieja, przepraszam, <clears throat> pustelnika, ale dokładnie ta jego postawa, mina, to jest takie jego. To też jest fajne. Fajne jest to, co robi Marchetti i to nawet widać w karcie głupca. Pustelnik tutaj siedzi przed kartami, prawda? Trzyma książkę w ręku, a u Marchettiego głupiec rozrzuca karty, więc no, wzorowanie się nawet na takich niuansikach i pomysłach, nie w tej talii akurat, <clears throat> szukajmy dalej. Wzorowanie się na takich niuansikach i pomysłach widać bardzo, ale aczkolwiek mówię, człowiek też nie jest omnibusem i do ideału dążyć powinien. I powiem Wam szczerze, że to jest, no jedyne, co mi się nie podoba, że ta, tą talię wróżbita Maciej reklamował jako jedyną polską talię, zapominając o Cecudzie, Jóźwiaku, Jasiniakowej i chociażby Maron Tarot. Akurat nie mam tej talii z tym głupcem, ale też takie właśnie porozrzucane karty, tak? Czyli jakby podobne Symbolika. Fajna, fajna karta. Fajna karta. Co prawda ten kaganek oświaty to, to, to nie jest odchodzenie od ludzi i udanie się w samotnie, tylko raczej ja wiem, ja wam pokażę. No ale każdy rozumie karty po swojemu. Koło fortuny jako ruletka. <clears throat> Ziemia przy tym. Zupełnie fajnie. Znaki zodiaku, koło fortuny. Zupełnie spoko. Sprawiedliwość, która jest typowym przedstawieniem sądu. To jest sprawiedliwość ziemska, w sprawiedliwości mamy sprawiedliwość boską i tutaj się z tym nie zgodzę. Wisielec, czas zatrzymany. Bardzo mi się podoba ta symbolika tutaj. Może dlatego, że jak nie ma ludzi, to te karty naprawdę nieźle wyglądają. No śmierć jako trumna, hmm, znaczy to trochę jest, słuchajcie, na zasadzie Lenormand, tak? Trumna to trumna, <laughs> słabo symbolicznie, no ale powiedzmy. Chyba jakaś... O, dobra. Umiar. Ja rozumiem pogodzenie przeciwieństw, natomiast w klasycznym umiarkowaniu mamy anioła, dzban do pełnego w pełne, troszeczkę inaczej, ale powiedzmy pogodzenie przeciwieństw z tym umiarkowaniem też ma trochę wspólnego, więc może być. Diabeł jest, trochę Hellboya przypomina, i ale sam wyraz, że to jest diabeł, to od razu widać, więc tak. Wieża jest wieżą, tylko wieża jest wieżą, za przeproszeniem, latarnią ze światłem, a nie wieżą, która z boskiej inicjatywy piorun w nią uderzył i ludzkie rzeczy zostały sponiewierane i teraz zapanuje porządek boski. Także symbolika, symbolika żadna, ale wieża jest wieżą, nie można jej ująć. Gwiazda, która grzebie w złocie, to tak jakby być gwiazdą telewizyjną i mieć na przykład, nie wiem, chwalić się różnego rodzaju drogimi zakupami. Czyli rozumiemy, czemu to tak wygląda, ale sam wizerunek ok, tylko zobaczcie znowu twarz. No on tego nie malował, tak, to nie można mieć do niego y, jakiś... Y, czekajcie, bo ja to muszę tak... O. No jest paskudna po prostu. Nie wiem, kto to malował, ale powinien przestać. Księżyc, prawie księżycem, nie mamy symbolu przejścia bramy, raka, ale księżyc jest księżyc, jak mamy symbolikę w głowie, nie ma problemu. Słońce, ładne, nie? No ale symbolicznie kiepskie. Sąd ostateczny, owszem, tutaj można się zgodzić z symboliką. W innym wizerunku, ale symbolika ok. Mężczyźni są ładnie pokazani, kobiety, kobiety są tragiczne. Karta świata.
Hermafrodyta, wieniec, no jest rodzaj wieńca, ale takiego bardziej, no, no ale okej, jest podpis, trochę ze światem to ma mało wspólnego, aczkolwiek okej. Także tak mniej więcej wygląda ta talia i powiem Wam tak, to nie jest zła talia i fajnie, że na polskim rynku mamy coś polskiego, coś innego, bo zagranica ma mnóstwo tych talii lepsze, gorsze. Z samą książką nie mogę się zgodzić, z estetyką nie do końca, bo jest taką tańszą wersją Marchettiego, dużo tańszą wersją Marchettiego, dużo, bardzo dużo. Ale jako, ja nawet się cieszę, że dostałam te karty, dlatego że sama bym ich nie kupiła, ale mam w swojej kolekcji coś, co przechodzi do historii, bo jest kolejną polską talią. Także mniej więcej tak to wygląda, takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że podzielicie się swoim zdaniem pod tym filmem. Do zobaczenia. Pa, pa.